Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Margonem oczywiście. Dzisiaj jestem na mojej głównej postaci, na Cupid Tirze, jeszcze Cupid Tirze. A więc tak, stoję sobie Withan, jak widzicie, dawno nie było odcinka z mojej głównej postaci, ponieważ teraz ekspiliśmy sobie na tropku i tak dalej, no ale chciałem wprowadzić coś nowego, dlatego idziemy dzisiaj sobie przyekspić na 178 dokładnie. A wybierzemy się dzisiaj na inny exp niż Patrycjusze. Teraz daję wam jakieś 20 sekund, abyście w komentarzach właśnie w tym momencie pisali, na co się wybierzemy. Jeżeli zgadniecie, to jesteście mistrzami, więc piszcie tam na dole w tym oto momencie, a ja chwilę poczekam. Te 20 sekund. Czekam cały czas. No pisz, pisz. Przy okazji możesz dać łapkę w górę jeszcze w tym oto momencie. Chyba że chcesz obejrzeć najpierw do końca, no to spoko. Pisz. Jak myślisz, gdzie ja dzisiaj się na exp wybiorę? Gdzie ja mogę iść? No, ja też jestem ciekawy. Okej, myślę, że czasu było wystarczająco. Mam nadzieję, że wasze odpowiedzi będą się zgadzały. Jest to taka mini zabawa, żebyście zobaczyli, czy zgadniecie, czy uda wam się. Może tak. A więc tak, lecimy sobie, zaraz zobaczycie, gdzie dokładnie się wybierzemy. Gdzie też nabijemy nasz level. No i co dzisiaj nas na tej głównej postaci czeka. Tak, więc lecimy sobie do Tchuzal. Już to nie są Patrycjusze, nie wkręcałem was wcale, że nie idę na Patrycjusze. Nie idziemy na Patrycjusze, idziemy gdzieś indziej na inny exp, gdzie już myślę, że sobie tak daję radę, ponieważ sami nie uwierzycie, ale ostatnio na Patrycjuszach expił jakiś 180 mag, nie 180, co ja gadam, 185 chyba nawet mag. No i piszę, żeby szedł sobie gdzieś indziej, no bo przecież to jest exp, no spokojnie mogę ja sobie tam expić. No ale nie chciał iść na Walmirów, no to mówię, dobra, spoko, to ja se pójdę. No i spróbowałem, poszedłem, no i jakoś daję radę, więc dzisiaj dokładnie tak wybierzemy się na przysiołek Walmirów. Tam dokładnie sobie poekspimy, nabijemy. Zobaczcie w ogóle, jakie tutaj jest super mapka. Mi się tak spodobało, jak tutaj przechodziłem sobie, tak dawno naprawdę nie chodziłem tutaj, no praktycznie w ogóle tutaj nie chodziłem. No i jak pierwszy raz sobie przechodziłem, no to zobaczyłem, patrzę, sarny, fajna grafika tych saren, tutaj leżąca sarna, tutaj jakieś driady po bokach, kwiaty, naprawdę fajnie ta mapka wygląda, mi się spodobała. I z tego względu, że już niedługo są święta, dzisiaj poekspimy sobie również na takiej mapce śnieżnej. W ogóle możecie pisać, czy u was już spadł śnieg, bo u mnie popruszyło trochę, no ale następny dzień padał deszcz i była lipa. No nie, no tylko nie, mam nadzieję, że nie będzie jakoś mocno powybijane, bo jak na razie to masakra. No ale tak, jak widzicie, fajna grafika mapki, znajdują się wydry, różne fajne zwierzęta, fajne, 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 tak bardzo fajne, no i śmieszne i ciekawe.
Nie będziemy tutaj zajmowali się zabijaniem wydr i innych takich mniejszych zwierząt, które jeszcze tutaj zamieszkują tą mapkę. Zauważyłem też leminga. Ja strasznie lubię tak patrzeć na zwierzęta i tak dalej. I naprawdę jestem zaciekawiony tymi wszystkimi zwierzakami, które występują w Margonem. Zaraz wam go może pokażę, jeżeli... O, tutaj mamy lemming. Naprawdę fajne stworzonko. Byłem zaciekawiony, ponieważ dotąd jeszcze nie widziałem takiego stworzenia. No a fajnie naprawdę w Margonem również można się zapoznać z nowymi rzeczami. I tak, dzisiaj wbijemy sobie 178 level i nie tylko. Na końcu czekajcie do samego końca, ponieważ dzisiaj będzie ogromna niespodzianka. O, ktoś padł, 180 trop, gratuluję. A my sobie w tym czasie musimy to powybijać jak najszybciej, żebyśmy zdążyli nabić level. 427k to jest dosyć sporo, ponieważ jak widzicie, ile ja tu dostaję za grupkę, to naprawdę troszkę będziemy musieli tutaj poekspić. No i tak ogólnie będę starał się robić jak najmniej pauz w tym odcinku, no chyba że to będzie konieczne, jak będę musiał wziąć, nabić trochę dłużej, będzie trwało nabijanie tego levela, nie wiem, ktoś przyjdzie albo coś, no to wtedy sobie zrobię pauzę, no ale jak na razie będziemy sobie expić na spokojnie i lecimy dalej. Z tego ekspowiska jest naprawdę mnóstwo lotów. Za pierwszym razem jak przyszedłem, wypadło mi po kilkanaście unikatów. Po prostu więcej miałem, o wiele więcej miałem tych wszystkich przedmiotów niż miksów i strzał, więc naprawdę sporo. Jak widzicie, radzę sobie tutaj tak przeciętnie. Zależy od grupki, zależy od ich mocy. Nie wiem, co ty mnie tutaj nie atakujesz, kurde. Dobra. Pozdrawiam Eryka Coxa. Z nim również będę starał się stać na Toruni i może jakiś miks może z nim zrobię i będziecie mogli zaobserwować co jakiś miks w końcu E2, bo kurde, u mnie tych miksów praktycznie w ogóle jak na razie na kanale nie ma. A myślę, że jakiś fajny miks, ale u mnie miksy będą takie wyjątkowe. Tak, pozdrowiłem. U mnie miksy będą takie miksy walk, jakichś herosów, jakiś PvP będą wyjątkowe, ponieważ będę starał się w nie wkładać jak najwięcej umiejętności, jak najwięcej tam będę mógł cokolwiek stworzyć, to wam tam zrobię, żeby naprawdę to świetnie wyglądało. Będą tam świetne efekty, mam nadzieję, że wam się będą te miksy naprawdę bardzo, ale to bardzo podobać, ponieważ będę starał się w nie włożyć jak najwięcej właśnie umiejętności i jak najwięcej tych wszystkich efektów specjalnych, żeby to fajnie wyglądało. Ok, no to lecimy sobie dalej.
I zobaczmy w ogóle, kiedy nabijemy ten level. 184k, jak na razie idzie spoko, ponieważ nikt tutaj nie expi. Na razie nie padam, idzie mi dosyć spoko z nimi. I właśnie łaźnia. Film miał być w czwartek, bo nagrywałem łaźnię, ale w głupi sposób, bardzo głupi sposób po raz kolejny padłem, ponieważ kurde, zaatakowałem, to znaczy mag mnie jakiś 180 zaatakował i przez moją głupotę, dokładnie, biłem go, no i potem zabandażowałem się i nie starczyło mi energii na ostatni celny cios. Czajcie, zostało mu 25%, co po prostu bym go ścisnął po prostu jednym hitem na celnym uderzeniu, jeżeli by dobry wszedł akurat z ciosem krytycznym. O, kolejny lemming już się schował. No i bym go po prostu ścisnął tym jednym ciosem krytycznym, no to padłem, no bo oczywiście, kurczę, nie oszczędzałem energii. No i jakoś tam się zagmatwałem, no ale będziemy próbować dalej, więc na pewno się nie poddam, na pewno będę chciał iść dalej. Zbieram sobie na nowy łuk, więc na razie jakby tak kasę będę sobie oszczędzał. Nie piszcie do mnie, czy dam wam coś kasy, czy nie wiem, czy pożyczę, bo naprawdę oszczędzam kasę i nie mam jakby na pożyczanie, na wydawanie, na takie sprawy. Więc przechodzimy sobie teraz przez tą ukryte przejście drzewne między gałęziami. No i tutaj, jak widzicie, mamy kolejne expa do wybijania. No kurde, jak mi się język plącze, zawsze jak przez jakiś czas sobie nie nagram filmu, tak wiecie, tak porządnie, nie nagram, nie przysiedzę, dłuższego filmu nie nagram, to zawsze, tak sam oczywiście, tak sam jak z wami gadam, to po prostu zawsze mi się na kolejnym filmie jakby czasem język plącze, no i to mnie trochę wkurza. No ale dobra, myślę, że jakoś damy sobie radę i wprawię się jakoś w te nagrywanie. Kurczę, prawie bym dał przez przypadek na szybką walkę, co by równało się przejściem do miasta. Dokładnie. O fuck you, man. Nie mogę paść i chyba nie padnę, mam nadzieję. Gdzie tam nie padnę, nie ma szans. No chyba, żeby mnie... Jest 178 level, już nas nikt nie zaatakuje. Mamy level, dokładnie. Zręczność oczywiście, no i kolejna umiejętność. Na razie nie robię, bo nie mam w co dawać, no ale jak wiecie, to już jest taki duży level, że masakra. No ale pewnie coś tam sobie spróbuję wykombinować. I dzisiaj, w dzisiejszym odcinku zmieniamy nick. Dokładnie tak, więc lecimy sobie do Ithan. To nie wykorzystam, ale to za to wykorzystam, więc lecimy sobie z tej mapki. Pożegnajmy się ze wszystkimi lemmingami, no i wbijamy sobie do Ithan. Dlaczego zmieniamy nick? Ponieważ postanowiłem, że już te smocze łzy, nawet na świąteczne loterie nie będę wydawał, tylko po prostu zmienię sobie już ten nick, żeby już nie przedłużać. Naprawdę już po prostu, w ogóle gdzie się zmieniało? A więc bierzemy się do zmiany naszego nicku dokładnie, więc lecimy na stronę główną Margonem. Bierzemy, wchodzimy w konfigurację, w moje postacie, moją główną postać, czyli Kupitir, i zmieniamy sobie nick na Brajt. Dokładnie po bardzo długim, oczekiwanym czasie wreszcie będę mógł to uczynić.
Zmieniam nick. Zapisano, jesteśmy od teraz Brajt. Więc naprawdę dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Jesteśmy od dzisiaj już normalnie Brajt. Serdecznie Wam dziękuję, czekajcie na kolejne odcinki. Jeżeli ten odcinek Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę. Ja naprawdę jestem zadowolony z dzisiejszego odcinka, ponieważ zrobiliśmy naprawdę sporo. Ten zmiana niku była niepewna, ponieważ cały czas to przedłużałem, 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 ale kurde, wreszcie trzeba było to zrobić. No i zrobiłem. Teraz mam nadzieję, że będzie jakby to bardziej skojarzone z Brajt, z kanałem z Brajt, Margonem Brajt, kanał Brajt. Mózg rozpitolony po prostu. Więc dzięki za obejrzenie, trzymajcie się ziomeczki, jeżeli ten film Wam się spodobał i chcecie więcej materiałów, dajcie łapkę w górę, zaobserwujcie na Google Plus i napiszcie komentarz przede wszystkim, więc trzymajcie się, narka, dzięki za obejrzenie i ja kończę, więc cześć! A wy nadal tu jesteście? What the fuck, dobra, trzymajcie się, cześć!